Przedstawiam Wam moje ciężary, balasty do ciągników. Ten był pierwszy, zrobiony 7 lat temu. Wyspawany z blachy dziesiątki skrzynka, a w środku powkładane pocięte różne żelastwo, przeważnie blachy, jakieś kształtowniki, ogólnie lity materiał. Ten balast jest stosunkowo nieduży jak na swoją wagę, bo waży 950 kg, a wymiary: wysoki jest na jakieś 44 cm, 45 jest głęboki, przy czym on można zamontować go w ten sposób, że ta część wchodzi między ramiona, więc przed ramiona wystaje dosłownie niewiele, albo można go odwrócić, że ta węższa część wystaje przed ramiona. Cały czas wiezie się tyle samo, na górkach nie ma to znaczenia, a robotę robi. Tutaj koszt był nieduży, ponieważ te płyty były przeważnie ze złomu kupowane jako odpady, dlatego nie wyglądały zbyt estetycznie i trzeba było taką skrzyneczkę wyspawać. Że tu koszt myślę, że poniżej 2000 był. Ale miał jedną wadę. Był jednolity. I cały czas ten sam ciężar trzeba było wozić, a nie wszędzie taki był potrzebny. I w tym roku powstał taki. Ten jest wykonany z litego materiału. Ten materiał ma jakieś 27 cm na 30, prawie 3. Został ucięty na pile. No, ta dłuższa część, no to wiadomo, musi mieć taki wymiar, żeby wchodził między ramiona, to jest 77 cm. Tamten ma taką samą szerokość. Ten większy element montowany do ciągnika waży 550 kg, a ten mniejszy, który jest tak zabezpieczony właśnie zawleczką, żeby nie wypadł, Waży 400 kg. Tutaj koszt już jest znacznie większy, a z racji tego, że sam materiał kosztował 2800 zł za tonę brutto. No plus parę elementów trzeba było dorobić, dokupić. Także myślę, że w 3000 w materiale się zmieściłem. Ale za to mam ciężar, który mogę sobie rozdzielić.